Patrzę z perspektywy lat tego, jak przygotowywaliśmy się do zarządzania funduszami europejskimi, to 5 lat temu negocjując pieniądze europejskie, w życiu bym sobie nie wymarzył, że będziecie w stanie jako fachowcy tak świetnie zagospodarować te fundusze. Pieniądze stały się narzędziem do zrobienia czegoś dobrego. Dla dobrego dla dwójki ludzi, dla kilkudziesięciu rodzin, stały się czymś dobrym dla Was jako specjalistów. Zwracam się teraz do wszystkich pracowników obszaru polityki społecznej, obszaru wsparcia osób, którzy sobie samodzielnie nie radzą, osób zależnych. Przede wszystkim wobec Was to są słowa uznania za to, że potraficie realizować to, co jest Waszą misją w pracy. Macie wyjątkowe kompetencje społeczne do bycia pracownikami, których potrzebują nasi mieszkańcy w trudnych ich sytuacjach życiowych. Bardzo dziękuję, że odpowiadacie pozytywnie już teraz w kategoriach zarządzania projektem, odpowiadacie pozytywnie na nasze propozycje uczestniczenia w projekcie partnerskim. Dyrektor Adam Różycki, pani dyrektor Agnieszka Gabruk ze współpracownikami to są osoby, które dla mnie stworzyły czwartą kategorię zarządzania funduszami europejskimi. Wszędzie to mówię. Kreatywność. Bo oprócz tego, że składamy wniosek, realizujemy, wdrażamy, to jeszcze trzeba w trakcie tej realizacji wsłuchiwać się w potrzeby środowisk, dla których się coś przygotowuje. Że sam fakt złożenia wniosku i zapisu w tym wniosku nie spełni naszych oczekiwań, nie spełni oczekiwań tych, którzy potrzebują tego naszego wsparcia. Więc pani dyrektor i wszyscy moi współpracownicy z Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej, wielkie, wielkie dzięki dla Was. Przede wszystkim za trudne projekty partnerskie w sensie realizacji, ale również za Wasze wielkie zaangażowanie na własnym obszarze i terytorium działania. Bardzo dziękuję Pani Starosto, Pani Wicestarosto za to, że jesteście przy tych projektach. Dlaczego jest też ważne, że jesteśmy przy tych projektach? Dlatego, że przed nami również nowa perspektywa finansowa, też z ogromną ilością pieniędzy unijnych w Europejskim Funduszu Społecznym. Jeżeli każdy nasz projekt uda nam się zrealizować w takim partnerstwie, to zdecydowanie łatwiej będzie nam sobie wymyślać kolejne rzeczy na przyszłe lata. I może będzie też inna już procedura. Może będziemy myśleć teraz przez 2 lata nad projektem strategicznym i tylko sobie go złożymy w momencie wezwania. Więc mamy naprawdę 2 lata teraz, aby przygotować projekty, które będą realizowane już bez procedury konkursowej, ale będą wynikały tylko z naszych doświadczeń i takiej praktyki, którą teraz tak spokojnie nabywamy. Bardzo dziękuję. Cieszę się, że udaje się to realizować. Ale tak naprawdę musimy również potrafić słuchać podpowiedzi ze strony środowiska, które to realizuje. I to jest czasami, możemy powiedzieć, że coś jest bardzo w mikroskali, bo mieszkanie jest tylko dla 3 osób, tak, ale tam ma się odbywać rotacja i to jest przygotowanie się do nowej perspektywy finansowej, gdzie Europejskiego Funduszu Społecznego będzie bardzo dużo. Jeżeli nam się to sprawdzi, sprawdzimy się w takim działaniu bezpośrednim z tymi starostwami, to będziemy mogli realizować kolejne projekty. Przede wszystkim dla ludzi, bo to jest właśnie cel tych projektów społecznych.